Cześć! Dzisiejszym materiałem podsumowujemy serię od zera do racera, w której pokazałem Ci, w jaki sposób zaprojektować i wydrukować ramę do Twojego drona, w jaki sposób go poprawnie skonfigurować i uruchomić. Oraz pokazywałem Ci, w jaki sposób wykonywać pierwsze loty testowe. Ponadto opowiadaliśmy sobie oczywiście o podstawowych informacjach, o których musisz wiedzieć. Zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału i kliknięcia w dzwoneczek. A tymczasem, nie przedłużając, zapraszam do tego materiału. Od poprzedniego materiału wykonałem wiele testowych lotów mojego drona i musiałem dokonać w nim niezbędnych napraw oraz zmian. Co mam na myśli? Po pierwsze, jeden ze silników był źle zamontowany, przez co się bardzo grzał. Co mam na myśli? Tutaj w środku mamy wał razem z tym zapięciem. I w jednym z mocowań nie był on idealnie liniowo, przez co silnik miał większy opór i się bardziej grzał. To był jeden z problemów podczas latania w konfiguracji 1S, to tak nie przeszkadzało jak podczas latania w konfiguracji 2S. Głównym natomiast problemem, dlaczego w konfiguracji 2S ten dron tak ciężko się zachowywał, był silnik. A dokładnie nowy silnik, który zamontowałem, ponieważ trzy pozostałe są używane, a jeden był całkowicie nowy i się okazało, że został źle nawinięty fabrycznie. Ja po kilku próbach nawinąłem ponownie ten silnik i w tej chwili on działa. Mógłby ten dron w tej chwili latać w konfiguracji 2S, ale postanowiłem na razie zrezygnować z tej opcji, ponieważ sam lot tym dronem nawet w konfiguracji 1S jest przyjemny, może nie najszybszy, ale przyjemnie się nim lata. Istotną rzeczą, której nie zmieniłem, a niestety wpływa na wygodę latania, jest ta kamera duża. Myślałem, że zamontowanie większej kamery, ale jednak bardzo taniej, wystarczy. Natomiast tak jak zobaczycie później w materiale, jakość tego obrazu nie jest zbyt zadowalająca. Ale to nic nie szkodzi. Istotną kwestią, którą też muszę w przyszłości rozważyć, to jest jednak zmiana tej anteny, którą tu dorobiłem, na jakąś inną, w jakieś inne ułożenie być może tych anten, ponieważ dron niestety ma taki sobie zasięg, jeżeli chodzi o latanie. Ponadto tutaj zabezpieczyłem te przewody, zmieniłem koszyk na 1S i wymieniłem kabel zasilający na miedziany tak, żeby jak największy prąd udało się dostarczyć do drona. Przejdźmy zatem do pokazowego lotu.
Tym materiałem podsumowujemy całą serię od zera do Racera. Jeżeli spodobała Ci się ta seria, udostępnij ją swoim znajomym. Jeżeli spodobał Ci się ten film, oczywiście kliknij łapkę w górę. Jeżeli jesteś nowym widzem, zachęcam Cię oczywiście do subskrypcji kanału i kliknięcia w dzwoneczek, żebyś niczego nie przegapił. A tymczasem dziękuję za uwagę za te kilka tygodni i pozdrawiam.